Hej, hej, cześć ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Need for Speeda. Mimo tego, że serwery nadal nie działają tak jak powinny, próbuję nagrać materiał, mimo wszystko. Co mi się nie spodobało? Serwery Chicane'a od wczoraj albo przedwczoraj nawalają dosyć ostro, nie da się grać, wywala z gry. I co się wydarzyło? Wczoraj ominęło mnie zbieranie diamentów, zbieranie tych kryształów. Dzisiaj się loguję, zbieram te kryształy, okazuje się, że jako że opuściłem jeden dzień, w jednym dniu nie wyzbierałem tego, to muszę zacząć od początku. To jest niefajne, to jest... E A powinno coś z tym zrobić. Tak nie powinno być, że przez ich błędy, przez błąd serwerów i niemożli- niemo- niemożliwość yy, zalogowania się, tracę po prostu trzy dni szukania pieprzonych świecidełek. Tak właśnie to wygląda. Nie podoba mi się to. Niemniej jednak zacząłem to robić jeszcze raz. Czyli tak jakby od pierwszego dnia. Dobra, pominąwszy to, spróbujemy rozegrać dzisiaj kilka wyścigów, yy, spróbujemy troszeczkę upiększyć samochód i może od tego zacznę. Próbowałem wcześniej yy, pokombinować i okazuje się, że niestety nie mogę przerzucać rzeczy ze starego samochodu do nowego, a szkoda. Ale gdzieś tam jakiś to oczywiście sens ma. Dlatego z pokorą to przyjmuję i, i będziemy sobie zbierać nowe części do nowego auta e, poprzez wyścigi, karty i możliwie jakieś może zakupy. Zobaczymy. Na razie z kasą stoimy krucho, ale mimo wszystko będę próbował to ogarnąć. E, na razie e, sprawdzimy może, e, czy możemy coś, cokolwiek zrobić z tym samochodem. Mam straszną ochotę przemalować go, ponieważ zaczynałem z czerwonym Nissanem i nie chcę zaraz zaczynać znowu z Mitsubishi czerwonym. Bardziej mi pasuje tutaj kolor czarny. Także spróbujemy coś z tym zrobić. Zobaczymy, czy w ogóle będzie taka opcja. O, sto razy lepiej moim zdaniem to wygląda. <clears throat> Zobaczmy może jakieś inne opcje. Błyszczący. Aha, tutaj jest, aha, to jest całość. Dobra, to bardziej mnie całość interesuje w takim razie. I zobaczmy, co tutaj jest. Błyszczący, metaliczny, matowy. Matowy wygląda jak szary, pominę ten fakt. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest.
O, się świeci, odbija refleksy wszystkie. E, ładnie, ładnie graficznie to wygląda. Zobaczmy, co jeszcze jest. Wielobarwny. Mieszanie kolorów wielobarwne. Aha, tutaj sobie dobieram jakby odcień, jaki ma mieć jeszcze dodatkowo. O, to wygląda spoko. Ale bardziej by mi zależało na czymś takim właśnie. No nie powiem, całkiem fajnie to wygląda. Według mnie. Zobaczmy, co tutaj... Jezus Maria, co to jest? Perła, cukierkowy. Ale oczojebne strasznie. Dobra, zobaczmy tutaj. Jeszcze sobie trochę pokombinuję. Lubię, jak wpada w czerwień, w taką mocniejszą nawet. O, to to. Ale coś takiego już zrobiłem z Nissanem. Wiecie co, po prostu wybiorę sobie kolor błyszczący, a czarny, czy metaliczny? Hmm. One się chyba jakoś nie różnią nawet za bardzo. Jeszcze zobaczmy ten późniejszy chrom, jeszcze był fajny. Ale nie chcę, żeby to się tak bardzo świeciło, więc po prostu zostanę przy, przy metalicznym. I dodam do niego jakieś fajne wstawki później. Także tutaj jest ok. Jeszcze coś z kołami może porobimy. Podoba mi się kompozycja kolorów czarnego z czerwonym, ale być może nie, nie na felgach akurat. Felgi może zostawimy takie chromowane. Przód chciałbym tak samo chromowany. Niech się to tak ładnie kompozycyjnie zgrywa, czyli coś jasnego z czymś, coś jasnego z czymś ciemnym. I to zostawimy na razie tak, jak jest. Zapisz. I jakieś może bajery naklejkowe. Zobaczymy. Chicane. Nic mi się tutaj za bardzo nie podoba.
Dobra, może coś z tego. Aha, to tak wygląda. Wiecie co, zrobimy coś takiego. Okej. Okay. Tutaj mm, przekierowanie, tryb skalowania, tryb ruchu. O, właśnie. Bardziej wyrazisty czerwony, bo tak właśnie kompozycyjnie mi się to bardzo podoba. I chciałbym to jeszcze... Co to jest? Obróć mapę. Dobra, nieważne, nie będę tym kombinował. Chciałbym to przerzucić na tą stronę. Kurczę, nie pamiętam, jak to się robi. A, ale efekt lustrzany, zgadza się? Tak jest. Dobra. Tylko dlaczego mi się wydaje, że ten kolor jest inny? Hmm. No nic, musi tak zostać na razie. Zobaczmy, czy coś jeszcze można sobie wrzucić tutaj fajnego. Co to jest? To wygląda spoko. O, wrzucimy to mniej więcej tak. E, trochę może to zmniejszę. Ok, mniej więcej tak. I tak mi się podoba i tak niech zostanie na razie. God damn it, nie wiem dlaczego to ma ten kolor inny. Dobra, mniejsza o to. Kończymy tuning. Zapisz. I zostanie tak właśnie, tak jak mi się podoba.
Zobaczmy, co tu jeszcze można zrobić. Warsztat umiejętności. Czy jakieś umiejętności posiadam, które mógłbym sobie fajnego wrzucić tutaj? Gotowość. Trzeba do zgubienia pościgu, moloch. Ja ich za bardzo nie używam. Dlatego sobie teraz tutaj nic nie wrzucę, bo nie mam nic ciekawego na razie, moim zdaniem. Nie ma sensu wrzucać czegoś, co, czego po prostu, z czego nie skorzystam. To przejdźmy sobie dalej. Tutaj zakończymy. Warsztat części. Zobaczmy, co tutaj jest. Może coś mam nowego, fajnego, co mógłbym tutaj wrzucić. Koła. Dwudziestka, dziewiętnastka, dwudziestka. Zobaczymy, jak ta dwudziestka będzie się tutaj spisywać. Kurczę, nie podoba mi się to. Dziewiętnastka. Nie, to musi mieć jednak duże koła. dwadzieścia wzwyż. Może to zobaczmy jeszcze. Też mi się nie podoba. To totalnie nie gra mi z tym samochodem. Więc zostaniemy przy stokowych na razie. Poszukamy sobie czegoś, jeszcze sprawdzę raz to. No, od biedy może to być. Dobra, zostawię to, zainstaluj, żeby jednak się troszeczkę różnił od stokowego. Co tu jeszcze mam? Neony jakieś. Do tego pasowałby albo czerwony, albo żółty, ale zobaczmy, jak inne tutaj się sprawują. Mhm. Dobra, wiecie, na razie zostanę przy tym, a żeby coś mu się pod dupą świeciło. Ale jak będę miał czerwony albo żółty, to na pewno tam sobie wrzucę go. Czy coś jeszcze? Przebarwienia szyb. No tutaj by do tego neonu pasował ten. Tylko totalnie mi nie gra z całością, ale niech zostanie na razie. Jakoś to tam może wygląda, nie wiem. W każdym razie nie, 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 nie razi po oczach. Pakiet obniżający. Troszkę nam obniżyło, to oczywiście zostawię.
Rejestrację. Tutaj mam Kanada, Francja, więc tego nie będę... Francja, <laughs> więc tego nie będę tutaj na razie ruszał, bo nic z tym... Nic mi się takiego nie podoba, jak po prostu napis. Chyba że miałbym Poland, no to tak, już lepiej. Dobra, dostaniemy na razie tak, to zostawimy. Yy, co teraz? Sklep z naklejkami nie, tutaj już byłem, tego nie chcę mieszać na razie. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, dobra. Hmm. Zobaczmy jeszcze tutaj na chwilę. Mam niby jakieś tam silniki, może nie są to jakieś koksy, ale coś tam nam dodadzą. Więc sobie te wszystkie opcje powrzucam. Oczywiście. Co tutaj mamy? trzy, cztery, cztery, cztery. Dobra, tego cztery, cztery. To jest cztery, trzy. Dobra, dawaj tego cztery, cztery, gdzie on był? Yy, no. What the fuck? A, to sklep, goddammit, ale ze mnie mózg. Tak się dziwiłem, co tyle tych silników mam. Dobra, co tutaj mamy? Yy, do ładowania. trzy, trzy, dobra. No innej opcji nie ma, musi być to. Przekładnia, jedna tylko jest, no ale lepsza taka niż żadna. Zawieszenie. Oczywiście. No, rzucaj się. Już mam pięćset cztery, nieźle to skacze. To mi się podoba. Hamulce jakieś by się przydały oczywiście. cztery, cztery, wszystko takie same. To obojętnie w zasadzie co wrzucę. Opony. O, te są jakieś przykokszone. Dobra, już mamy to. Nie mam właściwie tylko silnika, przydałby się jakiś. Nie bardzo mi też stać teraz na silnik jakiś. Chociaż zobaczę, w jakiej cenie one są jeszcze. Silniki. trzydzieści dwa klocki, jakiś taki lepszy. Dobra, to sobie dozbieram do tego silnika jeszcze. Hmm. Hmm. No dobra, zakończ tuning. Zapisz.
I tak, moi drodzy, wygląda nasze auto. To jest wstępna przeróbeczka, taka na szybko bardziej. Yy... Dobra, spróbuję teraz się ścignąć. Yy, jeśli film nagle się urwie czy coś takiego, to znaczy, że znowu są problemy z serwerem i na tym zakończę ten odcinek. Jeśli się nie urwie, to odcinek będzie trwał nadal i wszystko będzie git. Także idziemy szukać wyścigu, zobaczymy, czy się uda. Dobra, wyścig na torze, dwa okrążenia. Zobaczmy, z kim jedziemy. cztery, pięć, wow! Prawie sześćset. Co to jest? Dodge Viper, god damn it. Dobra, widzę, że już z większymi koksami tutaj mam do czynienia. Mm, jeszcze nie mam obczajonego dokładnie mojego samochodu. Dopiero teraz będę go wyczuwał po tych nowych zmianach. Zobaczymy. Poprawę już widzę. No, odejście ma dobre. Wow! Troszeczkę się chłopaki przepychają. Ależ topornie to zakręca, kurczę. Muszę się przyzwyczaić do tego. Wow. Śmiesznie to wygląda z tymi zielonkowymi elementami. Naprawdę. Wow, oj, oj. Omijam wszystkie możliwe skróty. Eee, pominę to. <laughs> No super, kolejny skrót poszedł.
Wow. Styl prowadzenia zupełnie inny niż ten, do którego się przyzwyczaiłem w Nissanie, o czym już pewnie nieraz wspominałem. Ale zamierzam to wspominać, ponieważ może wyglądać na to, że nie znam mechaniki jazdy, no ale no, prawda jest taka, że w każdym samochodzie jest ona inna z tego co widzę, co jest oczywiście na plus, bo do każdego samochodu trzeba przyjąć inną taktykę. No, już skończyliśmy wyścig. A ja gdzieś jeszcze z tyłu, kurczę. Aż, aż się prosiło, żeby użyć tego skrótu. <laughs> Ciśnij, ciśnij, ciśnij. O, latać to on potrafi. Dobra. Czwarta pozycja, średnio najeża, ale jak na początek przyzwyczajenia się do auta, to no, znośnie. Co tutaj wybrać? Wybiorę to. Magnes, spoko. Tylko że ja tego nie używam. Dobra, zróbmy jeszcze jeden wyścig jakiś. W ramach tego, że kurczę, długo nie grałem. Sprint, mój ulubiony. Jeszcze muszę rozkminić jedną rzecz, której nie rozkminiłem. Otóż tutaj z każdym levelem postaci, tak jakby uzyskujemy dostęp do... Możemy gdzieś tam punkty jakieś rozdawać. Ja nawet nie wiem gdzie. Hello! Człowiek już tyle gra i nawet tego nie wie. Będę musiał gdzieś tego poszukać. Dobra, jedziemy. Wow! Ale ma niziutki samochód. Nie wiem co to jest, ale zapieprza równo. Taki to nawet skrótów nie musi używać. Coż on zrobił? Co to było? Nie wyrobił się na zakręcie, wjechał w budynek. Dobra, prowadzę, ale spodziewam się szybkiego użycia magnetu na mnie. No właśnie. Wow, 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 wow. No pięknie, zajebiście. To dziwne, że jeszcze prowadzę, naprawdę. Ajajajajajaj, znowu magnet. <laughs> O, pięknie. Się uparli na mnie, kurde, używają tego skilla. Po co na co? Wow, ten to się rozpędził, naprawdę. O kurczę. Aj, ciężko, ciężko. Troszeczkę jak czołg skręca. Ale rozumiem, że przy takiej masie i takich prędkościach tak to się odbywa właśnie. Dobra, powiem wam, że jestem zadowolony z tego wyścigu. Jakoś mi to poszło. Mapkę troszeczkę znałem. Pierwsze miejsce, bardzo ładnie. Zobaczymy, co uda nam się z kart wylosować. Kurde, znowu magnes. No to jest masakra jakaś, słuchajcie. Tak czy siak, yy, zmieniliśmy trochę samochód, pościgaliśmy się, serwer nas na szczęście nie wywalił, to dlatego można ryzykować grę. Jeśli macie ochotę, to wskakujcie. Ja gram na serwerze Chicane E U. Apex podobno to jest starszy serwer, na którym jest więcej wymiataczy, ale ja jestem zielony w tym. Tutaj też jest sporo graczy, z którymi można pograć. Jeszcze nie tak wysoko levelowych jak tam na pewno. Także zapraszam Was na Chicane'a. No i do zobaczenia na wyścigu. Także trzymajcie się, na razie, cześć, pa!